Dzień dobry, witajcie. Ostatnio robiłem film na temat opryskiwania czereśni, że teraz, kiedy dojrzewają te najwcześniejsze odmiany czereśni, to warto opryskać przeciwko trześniówce te późniejsze odmiany, żeby nie były robaczywe. No i przy okazji tego filmu pojawiły się pytania, które dostałem, które przysłaliście, jak opryskuję tak wysokie drzewa, jak daję sobie radę z opryskami takich wysokich drzew. Dwa narzędzia mam, nie jestem związany z żadną marką, jeśli myślimy tutaj o opryskach, w związku z tym to nie jest jakaś polecajka, to jest pokazanie, czego używam, jakie mam rozwiązanie. To jest taki opryskiwacz marki Kwazar, który, do, który ma długą lancę. Dokupiłem taką przedłużkę, którą zamontowałem. Jeszcze tutaj można wysunąć dodatkowo. No i, i zasięg naprawdę jest bardzo duży i można opryskiwać te drzewa nawet wysoko, nawet bardzo wysoko. Jeśli coś na szczycie z czereśni zostanie nieopryskane i tam będą robaczywe, dobra, niech szpaki, niech kosy sobie zjedzą. Więc to jest taki jeden opryskiwacz, jak mówię, dokupiłem przedłużkę do tego systemu, ale, ale od tego roku używam dosyć powszechnie takiego zamgławiacza. Akumulatorowy zamgławiacz. Też nie jestem związany z żadną marką, a podpatrzyłem to w ubiegłym roku u Bogdana, bardzo dziękuję. I to są zamgławiacze. Są różne zamgławiacze, i spalinowe, i akumulatorowe, takie przenośne, że można wyjść na zewnątrz. Używane często do dezynfekcji pomieszczeń, w szklarniach bardzo często stosowane. Ja też używam je do szklarni. One charakteryzują się tym, trochę niestety hałasują, więc włączę i popatrzcie. Uff, uff, jak mówiłem, trochę hałasują, ale te zamgławiacze mają bardzo daleki e, wyrzut. Tam na instrukcji napisane chyba, że około sześciu metrów. W związku z tym można, można, nie wchodząc do szklarni, e, opryskać wszystkie pomidory e, jakimiś preparatami, które wspomagają rozwój, na przykład tymi Agro Eca Protect, które chronią przed chorobami grzybowymi, jednocześnie są biostymulatorami, algami albo jakimiś innymi preparatami, które wspomagają rozwój. Daleki wysięg.
I co ważne, to jest taka mgiełka. Ten nie jest zbyt doskonały, w związku z tym ta mgiełka nie jest aż taka drobna, ale są lepsze zamgławiacze, które mają bardzo drobną mgiełkę i taki w szklarni, jak się opryska w szklarni, to pozostaje długo taka mgła. Z każdej strony środek dociera do liści i z wierzchni, i ze spodni, bo on po prostu krąży, osiada na tych roślinach, dokładnie wypełnia, a w przypadku Agro Eca Protect to on dezynfekuje także szklarnię, to więc te choroby grzybowe, które są gdzieś pochowane w szparach, czy te grzyby nie dają rady. To są dwa takie urządzenia, które stosuję, a więc zwykły taki opryskiwacz ciśnieniowy, są też akumulatorowe opryskiwacze, też bardzo fajne, albo, albo takie, albo takie akumulatorowe. Ten ma pojemność dwa, dwóch litrów, w związku z tym do małego ogrodu ok, ale jeśli macie duży ogród, jeśli macie więcej drzew, które będziecie chcieli opryskiwać tym samym preparatem, no to warto wybrać jakieś zamgławiacze o większej pojemności. To są te cuda w moim ogrodzie, to są te rozwiązania, które stosuję. To jest odpowiedź na Wasze pytania. Dziękuję bardzo. Aha, pamiętajcie, bo ja tylko teraz opryskiwałem nie czereśnie, a, a śliwę, nie preparatami, nawet ekologicznymi, a dla pokazu pokazywałem tylko zwykłą wodą. Zwykłą wodą, bez żadnego środka. No jest jeszcze dzień, co prawda pochmurny dzień, można by myśleć o opryskaniu, ale najlepiej pryskać albo wieczorem, albo rano, żeby preparaty zdążyły wchłonąć się w tych liściach, wyschnąć na tych liściach, żeby zaczęły działać i żeby słońce nie skróciło tego okresu penetracji czy działania tego naszego preparatu ekologicznego na liściach drzew, krzewów, warzyw, bo też można przecież warzywa tymi wzmacniaczami opryskiwać, czy w szklarniach naszych pomidorów. Dziękuję bardzo serdecznie. Subskrybujcie kanał Naturalnie o ogrodach. Do zobaczenia. Jeśli macie czereśnie, jeśli macie te późniejsze czereśnie i kwitną teraz tak jak kwitną, a i dojrzewają te najwcześniejsze, tak jak u mnie czereśnie, cicho, no to warto opryskać. Dziękuję bardzo serdecznie.